Tu jest tak cudownie, że nawet się chce człowiek troszkę poruszać. Po śniadaniu. Bartek, co na śniadanie jadłeś?
Bociana. <laughs>
Kanibal jeden.
Tego 40%.
Jest git.
Co?
Mówię, jest git. Jeszcze jesteśmy na starym miejscu,
Ale to się zmieni.
ale to się będzie zmieniać.
Już niedługo, specjalnie dla Was. Najlepsze widoki.
Tak, jedziemy teraz tam, gdzie naprawdę będą mega widoczki.
Ale nie zdradzimy Wam gdzie. Pinezki nie będzie.
Nie, bo tam przyjadą różne śmieciarze i śmieci zostawią i takie tam różne. Pozdrowionka.